Witam Was w audycji poświęconej hiszpańskiemu. Dziś spróbujemy się uczyć na podstawie jednej zwrotki znanej piosenki. Postaramy się nauczyć kilku słów i czasowników na podstawie znanej piosenki. Palabras, palabras to po hiszpańsku słowa, słowa. Jest to tytuł piosenki, która była śpiewana najpierw po włosku jako Parole, parole, potem przetłumaczono ją na wiele innych języków. Bardzo znana, chyba szczególnie w Polsce, jest wersja francuska Parole, parole, w której głos męski należał do Alaina Delona. Wersja hiszpańska Palabras, palabras została nagrana przez Silvanę Di Lorenzo. We wszystkich wersjach językowych ta piosenka jest śpiewana przez kobietę, ale w tle słychać męski głos recytujący piękne słowa. Ta hiszpańska piosenka świetnie nadaje się do nauki, bo zawiera niemal wyłącznie czasowniki w czasie teraźniejszym prostym. Na przykład czasownik pasar, czyli dziać się, pojawia się wielokrotnie w pytaniu ¿Qué pasa?, czyli co się dzieje.
¿Qué pasa pues? ¿Qué pasa pues? ¿Qué pasa pues?
Ale ten czasownik pojawił się już wcześniej w tej piosence, zaraz w pierwszych słowach. Vida que es lo que me pasa esta tarde, czyli życie to jest to, co mi się przydarza tego popołudnia.
Vida, ¿qué es lo que me pasa esta tarde?
Vida me pasa to życie mi się dzieje, ale ten czasownik pasar to także przechodzić lub mijać, a więc można to też przetłumaczyć jako życie mi upływa. Pytanie ¿qué pasa możesz użyć jako przywitania. Jest to takie nieformalne przywitanie, podobne do takich pytań jak ¿qué tal czy ¿cómo estás? Możesz na przykład powiedzieć Hola, ¿qué pasa, tío? Czyli cześć, co tam słychać, stary?
¿Qué pasa pues? ¿Qué pasa?
¿Qué pasa to, jak mówiłem, to takie bardzo nieformalne przywitanie. Mężczyzna mówi te miro y es como la primera vez. Znaczy to, patrzę na ciebie i jest jak za pierwszym razem.
Te miro y es como la primera vez.
Miro to patrzę, yo miro to ja patrzę. Ta fraza w całości brzmi te miro, czyli patrzę na ciebie. Jak we frazie te amo, czyli kocham cię, my w polskim umieszczamy słówko cię na końcu, a Hiszpanie te umieszczają przed czasownikiem. I dlatego patrzę na ciebie to te miro. Słówko es znaczy jest, a więc fraza es como la primera vez znaczy jest jak za pierwszym razem. Później kobieta wielokrotnie pyta ¿Qué pasa pues?
¿Qué pasa pues?
¿Qué pasa to pytanie, co się dzieje, ale jak mówiłem, można go użyć jako przywitania, ¿qué pasa? A wtedy oznacza coś w rodzaju co tam u ciebie.
Słówko pues to partykuła, która wzmacnia to pytanie. Jeżeli więc qué pasa znaczy co się dzieje, to qué pasa pues znaczy a więc co się dzieje?
¿Qué pasa pues?
Później mężczyzna mówi no quisiera hablarte, czyli nie chciałbym z tobą rozmawiać.
No quisiera hablarte.
¿Qué pasa pues?
Warto zwrócić uwagę na to, że jest to bardzo grzeczna forma. On nie mówi no quiero hablarte, czyli nie chcę z tobą rozmawiać. Używa czasownika querer, czyli chcieć, ale w formie warunkowej quisiera.
No quisiera hablarte.
¿Qué pasa pues?
Na przykład w restauracji możesz powiedzieć quiero una cerveza, co znaczy chcę piwo. Ale przyznasz, że jest to takie dosyć niegrzeczne. Lepiej powiedzieć quisiera una cerveza, czyli chciałbym piwo. On, ten mężczyzna, nie mówi więc do niej nie chcę rozmawiać, ale nie chciałbym rozmawiać, czyli coś w rodzaju wolałbym nie rozmawiać.
No quisiera hablarte.
¿Qué pasa pues?
Później on mówi eres la frase amorosa que nunca cambia. Jesteś jak miłosna fraza, która nigdy się nie zmienia.
Eres la frase amorosa que nunca termina.
No cambias más.
Pierwszy czasownik to eres, czyli jesteś. Można go wykorzystać do zapytania kogoś o narodowość. Eres cubana? Jesteś Kubanką? Drugi czasownik to cambiar, czyli zmieniać się. On mówi la frase que nunca cambia, czyli fraza, która nigdy się nie zmienia. Ona odpowiada, używając tego samego czasownika, mówiąc no cambias más, czyli nie zmieniasz się już.
No cambias más, no cambias más.
Czyli ty się nie zmieniasz, to tú no cambias. Można też powiedzieć tu carácter nunca cambia, czyli twój charakter nigdy się nie zmienia. Zauważmy, że on się cieszy, że ona się nie zmienia. Powiedział eres la frase amorosa que nunca cambia, czyli jesteś jak miłosna fraza, która nigdy się nie zmienia. Ona jednak ma mu to za złe, że on się nie zmienia i mówi z wyrzutem no cambias más, czyli nie zmieniasz się już. Ona chciałaby takiej zmiany, ale ten facet się nie zmienia. El nunca cambia, czyli on nigdy się nie zmienia. Wciąż wygaduje rzeczy jak eres mi pasado i mi presente, czyli jesteś moją przyszłością i moją teraźniejszością.
Eres mi pasado y mi presente.
Ona kończy nunca más, czyli nigdy więcej.
Nunca más.
A on dalej wygaduje la que siempre me está inquietando, czyli ta, która zawsze mnie niepokoi.
La que siempre me está inquietando.
On zamiast użyć czasu prostego ella me inquieto, czyli ona mnie niepokoi, używa czasu teraźniejszego ciągłego ella me está inquietando, co na polski tłumaczy się tak samo, ona mnie niepokoi. Jest to jedyny raz, gdy ten czas został użyty w tej piosence.
Tego czasu używa się, aby mówić o teraźniejszości, która właśnie się dzieje w tym momencie. Tak więc mówiąc ella me está inquietando, chcę chyba powiedzieć, że ona go niepokoi właśnie w tej chwili. Można powiedzieć ella me está inquietando en este momento, czyli ona mnie niepokoi w tym momencie. Ale to jest niepotrzebne, bo użyty tutaj czas me está inquietando znaczy właśnie, że to się dzieje właśnie teraz. Tak więc można dodać en este momento, czyli w tym momencie, ale nie jest to konieczne. Ona na to odpowiada yo tengo pruebas, czyli mam dowody.
Yo tengo pruebas.
Możesz tą frazę wykorzystać w ten sposób. Możesz na przykład komuś powiedzieć tengo pruebas en forma de fotos, czyli mam dowody w formie zdjęć. Potem ona wyjaśnia, jakie to są dowody. Siempre me atormentarás con promesas, czyli wciąż mnie torturujesz obietnicami.
Siempre me atormentarás con promesas.
A on dalej wygaduje poetyckie bzdury. Pareces el viento que trae violines y rosas, czyli wyglądasz jak wiatr lub przypominasz wiatr, który przynosi skrzypce i róże.
Pareces el viento que trae violines y rosas.
Tego zwrotu pareces, czyli wydajesz się, możesz użyć w ten sposób. Pareces cansado, czyli wyglądasz na zmęczonego. Albo parece simpático, czyli wydaje się sympatyczny. Ona ma już dosyć i śpiewa Caramelos ya no quiero más, czyli karmelki, już nie chcę więcej.
Caramelos, ya no quiero más.
Muchas,
Caramelos to cukierki, ale tutaj pewnie chodzi raczej o słodkie słówka. Ona ma już ich dosyć. Frazy ya no quiero más, czyli nie chcę już więcej, możesz użyć na przykład w rozmowie. Ktoś cię pyta, ¿quieres más helado? Czyli chcesz więcej lodów? Ty odpowiadasz, no gracias, ya no quiero más, czyli nie, dziękuję, już nie chcę więcej. On nic nie zrozumiał. Mówi, muchas veces no te comprendo, czyli wiele razy nie rozumiem cię.
muchas veces no te comprendo.
No te comprendo znaczy nie rozumiem cię, ale w mowie potocznej częściej się słyszy inny czasownik, entender i frazę no entiendo, nie rozumiem, lub no te entiendo, czyli nie rozumiem cię. No comprendo i no entiendo są w zasadzie wymienne, ale ten pierwszy ma trochę głębsze znaczenie i pewnie dlatego użyto go w piosence, podczas gdy ten drugi, no entiendo, jest częściej używany w języku potocznym.
On nie rozumie, a więc ona wyjaśnia de rosa y violines, czyli o róży i skrzypcach.
De rosa y violines.
Czyli żeby przestał gadać o różach i skrzypcach. Potem dodaje Esta tarde no quiero que me hables, czyli tego wieczoru nie chcę, abyś do mnie mówił.
Esta tarde no quiero que me hables.
Wcześniej on użył takiej grzecznej formy, no quisiera, czyli nie chciałbym. A teraz ona mówi po prostu no quiero, czyli nie chcę. No quiero que me hables, czyli nie chcę, żebyś do mnie mówił. Dlaczego nie chcę? Wyjaśnia dalej. Porque tan solo lo siento en mi alma, co znaczy, ponieważ czuję to tylko w mojej duszy.
Porque tan solo lo siento en mi alma.
Ona używa zwrotu lo siento, który zwykle tłumaczy się na przepraszam lub jest mi przykro. Jednak lo siento dosłownie znaczy czuję to. W tej piosence jest to właśnie w tym znaczeniu. Ona mówi lo siento en mi alma, czyli czuję to w mojej duszy. Ty prawdopodobnie będziesz używać lo siento w znaczeniu przepraszam lub lo siento jako jest mi przykro. Na przykład nadepnąłeś komuś na stopę i mówisz lo siento, czyli przepraszam. Inna sytuacja, ktoś mówi do ciebie mi marido murió hace dos años, czyli mój mąż umarł 2 lata temu. Wtedy odpowiadasz lo siento, które w tym wypadku znaczy jest mi przykro. Tak więc jest to bardzo użyteczna fraza, która dosłownie znaczy czuję to. Potem ona mówi bardziej ogólnie, nie zwraca się do niego. Mówi cuando me traen amor de verdad, czyli kiedy przynoszą mi prawdziwą miłość.
Cuando me traen amor de verdad.
Czasownik traer, czyli przynieść, możemy użyć jako polecenia. Traélmelo, czyli przynieś mi to. Tutaj są aż trzy słowa. Trae, przynieś, me, mi oraz lo, czyli to. Ale pisze się jako jedno słowo. Traélmelo. W piosence ten czasownik jest w trzeciej osobie liczby mnogiej. Me traen, czyli oni mi przynoszą. Kolejna linijka też mówi o nich. No cuando mienten, czyli nie kiedy kłamią.
No cuando mienten.
Potem ona dodaje y luego se verá, czyli i potem to się widzi.
Y luego se verá.
Jest to jedyne miejsce w piosence, kiedy użyty jest czas przyszły prosty. Czasownik verse znaczy widzieć się. Jest on tutaj w formie se verá z akcentem na końcowe a. Se verá można przetłumaczyć jako zobaczy się lub okaże się. Ktoś na przykład zapowiada mañana hará sol, czyli jutro będzie słońce, a ty odpowiadasz se verá, czyli zobaczy się.
On chce jeszcze coś dodać i mówi una sola palabra, czyli tylko jedno słowo.
Una sola palabra.
Ale ona zaczyna śpiewać palabras, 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 czyli słowa, słowa, słowa.
Palabras, palabras, palabras.
On próbuje escúchame, czyli posłuchaj mnie.
Escúchame.
Ale ona dalej śpiewa palabras, palabras. Przy poleceniu escúchame, czyli posłuchaj mnie, warto zwrócić uwagę na pisownię. Mamy tutaj rozkaz escucha, czyli słuchaj, i me, czyli mnie. Ale pisze się to razem jako escúchame. Jest to jedno słowo. On mówi te ruego, czyli błagam cię.
Te ruego.
Palabras.
Można połączyć te dwie frazy i powiedzieć escúchame, te ruego, czyli posłuchaj mnie, błagam cię. Ona dalej śpiewa palabras, palabras, więc on mówi te lo juro, czyli przyrzekam to ci.
Te lo juro.
Mamy tutaj trzy słowa. Te, tobie, lo, to i juro, przyrzekam. Słowa te i lo występują przed czasownikiem juro, a więc pisze się je osobno. Cała fraza brzmi te lo juro.
Te lo juro.
Możesz powiedzieć na przykład La película es increíble, te lo juro, czyli film jest niesamowity, przyrzekam to ci. Dodanie te lo juro wzmacnia twoje przyrzeczenie. Ona dalej śpiewa palabras i kończy stwierdzeniem tan solo palabras hay entre los dos, czyli tylko słowa są między nami dwoma.
Tan solo palabras hay entre los dos.
Czasownik hay znaczy znajduje się lub znajdują się. Używa się go zawsze do nieokreślonych rzeczy. Na przykład hay un teléfono en la cocina znaczy jest jakiś telefon w kuchni. Ale gdy mówisz o konkretnym telefonie, to powiesz el teléfono está en la cocina, czyli telefon jest w kuchni. Tym razem chodzi jednak o jakiś konkretny telefon. Inny przykład tej różnicy. Jesteś w małej restauracji i zastanawiasz się, czy oni mają tutaj ubikację. Pytasz, hay un baño, czyli czy jest ubikacja, czy wy w ogóle macie jakąś ubikację? Z kolei w dużej restauracji jesteś pewny, że ubikacja na pewno jest tutaj, ale nie wiesz, gdzie ona jest, więc pytasz ¿Dónde está el baño? Czyli gdzie jest ubikacja?
Palabras, palabras, palabras.
Tutaj kończy się pierwsza zwrotka. W drugiej zwrotce w zasadzie mamy to samo. Ona śpiewa prawie te same słowa co w pierwszej, za to on wygaduje troszeczkę inne poetyckie bzdury.
Eres la Amorosa que nunca termina.
No cambias más.
Podsumowując, w tej piosence czasowniki występują prawie zawsze w formie czasu teraźniejszego prostego. Na przykład czasownik pasar, czyli przechodzić, mijać. Odmieńmy go przez osoby. Paso por aquí, przechodzę tędy. Pasas el sal, podajesz sól. El tiempo pasa rápido, czas mija szybko. Pasamos un buen rato, spędzamy miłe chwile, spędzamy mile czas. Pasáis por ahí, przechodzicie tamtędy. Ellos pasan ahora, oni przechodzą teraz. W piosence pojawia się najczęściej we frazie ¿Qué pasa pues?
¿Qué pasa pues? ¿Qué pasa pues? ¿Qué pasa pues?
Czasownik querer, czyli chcieć, pojawia się wyłącznie w formie przeczącej. No quiero más, nie chcę więcej.
Ya no quiero más.
No quiero que me hables, nie chcę, abyś do mnie mówił.
No quiero que me hables.
Ten czasownik pojawia się też w formie warunkowej, tryb warunkowy prosty, ale też jako przeczenie. No quisiera hablarte, nie chciałbym mówić do ciebie.
No quisiera hablarte.
¿Qué pasa pues?
W piosence raz pojawia się czas teraźniejszy ciągły. Me está inquietando, czyli mnie niepokoi.
La que siempre me está inquietando.
Chodzi o coś, co się dzieje w tym momencie. Ona mnie niepokoi teraz, właśnie w tym momencie. Z kolei czasownik ver, czyli widzieć, pojawia się w formie czasu przyszłego, prostego we frazie se verá, czyli się zobaczy.
Y luego se verá.
W drugiej zwrotce pojawia się kilka innych słów, na przykład księżyc, la luna, czy świerszcz, el grillo. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście audycję o drugiej zwrotce, czy może o jakiejś innej piosence. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i do usłyszenia niedługo.
Hay entre los dos.